Ma być po polsku? Bo jak coś, to znam amerykański język. Szczęść Boże, witajcie, kochani. Dzisiejsze słowo występuje dwa razy w Ewangelii, a tym słowem, którym się modlę, to słowo dom. To słowo dom dzisiaj występuje w dwóch kontekstach. Pierwszy to jest ten dom Jezusa w Kafarnaum. Kiedy wrócił do Kafarnaum, to zobaczyli, że jest w domu. Zobaczyli, że jest w, że jest w domu. Przejdziemy przez ulicę. Zobaczyli, że jest w domu i... E... Przynieś, przynie, przynie, zbiegli się ludzie, oczywiście, żeby słuchać Słowa Bożego, ale też przyniesiono paralityka. To jest przeciekawa rzecz, że y, w tradycji egzegezy, tej starożytnej, y, tych czterech, których niosło paralityka, y, widziano czterech ewangelistów czyli tych, którzy przynieśli nam Słowo. Y, I paralityk, który y, mocą tego Słowa wstaje na równe nogi, jest świadectwem tego, jak potężną moc ma Słowo. Ale to tak na marginesie dzisiejszej Ewangelii. To słowo, dom, do którego wracam teraz, tak jak mówiłem, występuje najpierw w kontekście domu Jezusowego, a później domu paralityka, bo kiedy Jezus go uzdrawia, to mówi: Idź teraz do swojego domu. Po co? By ogłosić Ewangelię właśnie domownikom, swoim domownikom. Wzruszające to jest, że Jezus po uzdrowieniu tego człowieka wysyła go do swoich, wysyła go do domu. I to słowo przeniosło mnie do innego fragmentu Ewangelii, kiedy Jezus mówi: Idźcie najpierw do owiec, które poginęły z domu Izraela, a dopiero później idźcie do Pogan. Misja do wewnątrz. Najpierw wobec tych, którzy są nam najbliżsi. Tym mamy ogłosić Ewangelię. To słowo dom y, oczywiście y, budzi w nas y, emocje, to słowo w nas budzi w, na, budzi w nas wiele ciepłych odniesień. To słowo dom może czasami dla niektórych czy brak tego domu przynosić cierpienie, a może też sytuacje, które były trudne, czy są trudne. Takie cierpienie niosą, ale Jezus mówi, że ten dom może stać się miejscem zrodzenia Słowa Bożego. Że ten dom może, w tym domu mogą się dokonać cuda dzięki Słowu Bożemu, tak jak w życiu owego paralityka. W tym domu może się dokonać owo uzdrowienie. I nawet najtrudniejsze sytuacje nigdy nie są dla nas beznadziejne, ponieważ Jezus ma moc z tych noszy. Które niesie czterech ewangelistów, czyli tych noszy słowa, może na tych noszach słowa nas uzdrowić i sprawić, że, że wrócimy tak naprawdę do życia. Więc takiej uzdrawiającej mocy słowa, w waszym domu, życzę Wam z całego serca i błogosławię wam w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Do zobaczenia jutro z Bogiem.